Cześć, witajcie. Chcę wam pokazać wam, co doszło w wersji 1.2.4. Doszły nowe rodzaje desek. Widzicie? Przyda się nawet w budowaniu domów. No. Jak się je tworzy, pokażę wam teraz. Według mnie to fajny dodatek do tej wersji. Z drewna z dżungli robimy takie deski, takie nie dość ciemne. Z drewna z sosny są takie białe deski prawie. Ze standardowego są standardowe, a z ciemnego drewna są ciemne. Doszły więc jeszcze piaskowce. Tak wygląda zwykły piaskowiec. Tak, jeden z tych dodanych. A tak wygląda jeszcze następny. Ten ma nawet twarz klipera, więc mi się spodobał najbardziej z tych wszystkich. A więc proszę o subskrypcję mojego kanału. Tak to cześć.